Cześć, witajcie. Tu Viking z D-Gang, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę wam nowy filmik, wszedł nowy patch w Pet Simulator X. Mamy nowy update, nazywa się Axolotl Ocean generalnie, a ja witam was z próżni, czyli z Voida. Void to pierwsza kraina, którą spotykamy po przejściu z Hackers Portalu, czyli z ostatniej lokacji, którą mamy w Tech Worldzie. Co nam wnosi patch, słuchajcie? No, nowe rzeczy, mamy nowe coiny, nową walutę, mamy rainbow coiny, mamy dwie nowe krainy powiedzmy, ponieważ pierwszą krainą jest właśnie Void, w której jestem w tej chwili. Void jest fajny, bo można fajnie sobie podskakiwać, także jest super fajnie. A dalej mamy tutaj teleporty do wszystkich krain poprzednich i oczywiście teleport do krainy Hexalotlów, do której się w tej chwili powolutku udaje. W filmiku innym tutaj będzie zlinkowany w opisie i gdzieś pojawi się tutaj w ramce. Pokażę Wam, jak dostać się do nowej krainy, do Voida i do oczywiście kolejnej krainy oceanu. <clears throat> Poza tym mamy nowe coiny, które możemy wydawać na nowe jaja, które za chwileczkę zobaczycie. Wchodzę do Axolotl Ocean. W Axolotl Ocean mamy kilka lokacji nowych. Pierwsza lokacja to właśnie Axolotl Ocean. Mamy bank w każdej lokacji, teraz główny mamy bank, co bardzo pomaga korzystać z banku oczywiście. Mamy dwa rodzaje nowych jaj, mamy Axolotl Eggi i mamy Shiny Axolotl Eggi. Jak widzicie, Eggi kosztują, najtańszy egg kosztuje 35 tysięcy Rainbow Coinów. Lepsze złote jaja kosztują 315 Rainbow Coinów, a Shiny jaja, czyli błyszczące jaja, kosztują 150K za zwykłe i 1 035 000 za złote. Jak mówiłem, to pierwsza lokacja. Aby dostać się do głównego chestu, to musimy wejść głębiej do oceanu. Jak widzicie, schodzimy w tej chwili z shelfu, czyli z najpłytszej części oceanu. Wchodzimy głębiej na lokację, która nazywa się Axolotl Deep Ocean, czyli głęboki ocean, w której musimy chwilę pofarmić. Moja rada, skrzynki dają najwięcej coinów. Oprócz tego vaulty i sejfy też dają całkiem sporo, ale skrzynki dają najwięcej, ponieważ żeby tutaj wejść, chyba trzeba pół miliona coinów, żeby dojść do tej skrzynki, która jest o tam już na wprost mnie, do której już zmierzam.
Więc ostatnia lokacja, która nazywa się Axolotl Cave, czyli jaskinia aksolotów, znajduje się jedna wielka skrzynia, która ma całkiem sporo hapsów, bo ile? 500 tysięcy trylionów. Wow, wow, bardzo dużo. Ja już o kilka razy zbiłem. Całkiem spoko idą tutaj coiny i diamenty też. Oczywiście na początku zbijałem coiny wyłącznie petami z update'u glitchowego. Szło to bardzo sprawnie. A teraz pokażę Wam, co udało mi się oczywiście wyfarmić. Jeżeli chodzi o opening, nagrałem opening, ale nie do końca się udał, więc być może jego fragmenty zamieszczę. Zrobiłem opening ze 100 chyba 50 milionów coinów i udało mi się łącznie stworzyć dwa astralne aksoloty, które mają po prawie 6 trylionów damage'a, Hydrę Axolota, parę złotych Astral Axolotów i parę innych pecików generalnie. Ale bardzo dużo basiców musiałem przefuzować. I w filmiku poniżej wrzucę Wam też recki na fuzowanie najnowszych petów z najnowszego update'u. Na pewno Wam to pomoże uzyskać takie astralne aksoloty. Jeśli Wam się filmik podoba i podoba Wam się też, i podoba Wam się oczywiście ten update nowy, to nie zapomnijcie zasubować naszego kanału, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, jak Wam się podoba nowy patch i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!